Witam na kanale Winnydegustator, ja nazywam się Piotr Sałek. A dzisiaj jesteśmy w północnych Włoszech, region Alto Adige, e, królestwo głównie Teroldego Rotaliano. E, bardzo fajny szczep, e, dosyć intensywny, mm, owocowy, z takimi nutami leśnymi trochę. E, można powiedzieć, że jeżeli jeździliście na narty właśnie w Dolomity, to bardzo często tego typu wina są tam podawane jako wina lokalne. Tutaj mamy wersje podstawowe, natomiast są też wersje Riserva, czyli takie już powiedzmy no wyższe, też dłużej leżakowane, starzone w beczkach. Tutaj są właśnie takie wersje podstawowe. Ostatnio tam byłem dwa lata temu, jedno właśnie z tych win zakupiłem na miejscu, a drugie wino tutaj od zaprzyjaźnionego importera, czyli Wino i Przyjaciele z Krosna. Ale nie jestem pewien, czy to wino jeszcze dalej jest. W każdym bądź razie to wino jest zakupione w Polsce i to jest Vigna Le Cervare. Producenta teraz dokładnie nie, nie dojrzę, ale oczywiście napiszę. Natomiast w tym przypadku, a i tutaj mamy tak, rocznik dwa tysiące dwudziesty, alkohol trzynaście i pół. E, tutaj mamy, producent jest Endrizzi Elio Ili, e, również dwa tysiące dwudziesty e, i trzynaście procent alkoholu. E, jeżeli chodzi o ceny, to to jest troszeczkę droższe. Nie pamiętam, ile ja dokładnie płaciłem, natomiast w internecie we Włoszech gdzieś tam w okolicach dwanaście i pół, trzynaście euro. E, Tamto jest raczej tańsze, nie pamiętam, ile za nie płaciłem. Znalazłem je gdzieś w Polsce, ale jest dziwne, bo jest zupełnie inna etykieta, być może dlatego, że zmienili. E, I gdzieś tam w promocji chyba na Darwina jest za pięćdziesiąt złotych, więc to by była ciekawa cena. E, no ale oczywiście zobaczymy, jak ono będzie wyglądało. Oba dosyć ciemne, e, to widać, to właśnie charakteryzuje Teroldego Rotaliano, to, to są dosyć ciemne szczepy. Taka barwa jest głęboka, rubinowa, z takimi fioletowymi refleksami. No tak, zaczniemy, zaczniemy tutaj, o, może żebym nie namieszał. Zaczniemy może od tego, które jest potencjalnie tańsze, więc zobaczymy, jak ono wygląda. No czuć las, tak. Borówki, jeżyny, głównie to, to yy, jakieś takie może runo leśne, ale to są głównie borówki, jeżyny i to tak naprawdę fest. Bardzo przyjemny zapach, bardzo przyjemny, taki owocowy, yy, ale nie, nie jakoś uderzający mocno w nos.
I to jest to właśnie, za co bardzo lubię Teroldego Rotaliano. Czyli mamy, <clears throat> wino jest intensywne, tanina jest naprawdę miękka. Wino nadaje się oczywiście do picia. <clears throat> Nie ma co dłużej go, dłużej go trzymać. Zresztą to, to, to są proste wina. No czy proste w tym sensie, to nie są jakieś tam rezerwy, <clears throat> które możemy leżakować. Te wina raczej właśnie nadają się do spożycia od razu, właśnie ze względu na to, że mają dosyć miękką taninę. Są dosyć gęste, można powiedzieć takie no trochę cielisiowate w tym sensie, że, że no czu-, czujemy tą, tą gęstość, taką dżemowość, bardziej nawet powidło, mm, czyli mamy powiedzmy te leśne owoce, z których zostało zrobione powidło i jakby ta gęstość jest, ale tanina jest mięciutka, także bardzo fajnie wino wchodzi. Alkohol w ogóle niewyczuwalny. <clears throat> Cukier resztkowy, troszeczkę, troszeczkę go tutaj jest, więc jest delikatnie słodkawe, ale bardzo przyjemne wino. Fajne, fajne. Na, naprawdę bardzo przyjemne codzienne wino. Ale <clears throat> zobaczymy to. No, tani, tanina jest, tak, czuć, czuć tą taninę. Ona jest miękka, ale jest jej sporo, więc <clears throat> oczywiście jest, jest to wino taniczne. Mogła być troszeczkę lepsza kwasowość, żeby było bardziej, <clears throat> bardziej żywe, żeby więcej tego drive'u miało, które by jakoś tak powodowało, że się je fajniej e, przełyka. Ale zobaczmy to, które potencjalnie jest droższe. No czuć już w aromacie, że będzie lepsze. Tutaj też jakieś, oprócz tego, co było w tym, to tutaj dochodzą nuty czekoladowe. Więcej tego powidła jest. Czuć, że będzie <clears throat> większa też intensywność. Zobaczmy. Mm. Oj, to jest rewelacyjne. No to jest rewelacyjne wino. To yy, przepaść, znaczy przepaść, no duża różnica między tymi winami. O, jaka fajna kwasowość i taniny. No tu się bardzo dużo dzieje. Eee, to wino powinno sobie jeszcze w kieliszku troszeczkę jakby pooddychać, żeby się bardziej zrównoważyć, bo na razie troszeczkę jeszcze jest rozedrgane. <clears throat> Dużo tanin, dużo kwasowości, eee, dużo smaków. Eee, ale, ale to są cały czas jesteśmy w takim klimacie ciemnych, ciemnych smaków. Eee, też jakaś no, czarna herbata, mm, jakieś takie no, smoliste efekty, atrament. Tutaj no, powiedzmy takie naprawdę takie trochę ściągające usta są em, klimaty, ale bardzo fajne.
No, aromat jest genialny. Aromat jest naprawdę genialny. Świetne. Kurczę, dziewięćdziesiąt dwa punkty. Naprawdę, jeszcze przy tej cenie sprawdzę dokładnie, to podam linki, gdzie to można kupić, bo, bo właśnie na Wino i Przyjaciele chyba tego wina już nie ma. Jeszcze tam jest, mam jeszcze rezerwę, dosyć drogą, ale, ale mam rezerwę od tego producenta i naprawdę no tu jest fajna rzecz. Także spróbuję to wyszukać, gdzie to można tam najtaniej kupić i podlinkować, bo trzynaście euro za takie wino to jest rewelacja. Oczywiście we Włoszech, ale no to tutaj jeżeli chodzi o kwestię ceny jakości, to no cztery na pięć to minimum, bo naprawdę wino jest genialne. To wino oczywiście jest słabsze, no ale też prawdopodobnie jest tańsze, bo tak jak powiedziałem, ja też oczywiście spróbuję znaleźć, tam była jakaś promocja i kosztowało właśnie pięćdziesiąt złotych w Polsce na dar wina, co jest fajną ceną, bo Teroldego Rotaliano nie jest bardzo popularnym szczepem u nas w sklepach. To nie jest tak, że pójdziecie do Lidla i jest na półce, czy, czy w jakichś sklepach winiarskich. No, nie jest to pierwszy wybór, więc oczywiście może być, ale warto też się zapoznać. I to jest całkiem fajne. Myślę, że jeżeli chodzi o podstawę, o, o tego, żeby sobie zobaczyć, jak ten szczep w ogóle wygląda, jak smakuje, to fajnie jest sobie zacząć od tego wina. Oczywiście można od tego, które tutaj mamy, natomiast, natomiast to, to jest też wystarczające, żeby sobie od czegoś zacząć. Zaraz je ocenię. No, trochę też takie waniliowo-mleczne nuty wchodzą, takie powiedzmy mniej je lubię, ale, ale okej. Jest fajne. Kurczę, naprawdę jest fajne. Oczywiście jest słabsze od tego wina, jest mniej intensywne. Wszystkiego ma jakby trochę mniej. No ale kurczę, no nie wiem, osiemdziesiąt osiem punktów to, to, no to muszę mu dać, bo jest bardzo przyjazne wino. Za pięćdziesiąt złotych, no to też cztery na pięć. Także można powiedzieć, że no dzisiaj mam akurat takie fajne wina, że no powinno się ich wie-, mieć więcej. Mm, tutaj bym zwrócił uwagę na to, bo w tym przypadku, może pokażę bliżej, mm, to wino jest do trzymania. Można sobie jeszcze parę lat, y, to wino potrzymać, bo jest naprawdę ciekawe. Mm, jeszcze, jeszcze będzie, myślę, troszeczkę lepsze, będzie lepiej zrównoważone, chociaż już jest do picia.
Natomiast to wino jest, to wino jest, jest do spożycia, nie ma sensu. Oczywiście tam rok, dwa nic mu się nie stanie pewnie, ale <clears throat> tu mamy dwa tysiące dwudziesty, nie, nie ma co tego wina dłużej trzymać. Jeżeli kupicie młodsze, prawdopodobnie też będzie do picia. No, powiedzmy, to są wina, które generalnie, na przykład jak jesteście we Włoszech na nartach, to Wam pewnie podadzą takie wina, które mają rocznik typu dwa roczniki do tyłu, tak? Czyli jest, mamy teraz dwadzieścia pięć, no to pewnie teraz w zimie podają, podawali rocznik dwadzieścia trzy przykładowo, tak? Czy dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, to, to są wina po prostu do picia, tak? Więc, więc myślę, że nie ma tutaj problemu przy tym. To już jest ciekawsze wino, więc y, też je oczywiście można się napić, natomiast myślę, że jeżeli będzie <clears throat> takie świeżutkie typu dwuletnie, to, e, to jeszcze ta tanina może być całkiem spora i, i, i wolałbym je potrzymać. Ale naprawdę bardzo fajne wina, jestem w sumie zaskoczony, znaczy zaskoczony, piłem je wielokrotnie, ale już minęło parę lat, e, smakowały mi, a ponieważ zrobiłem sobie przerwę, no też chciałem zobaczyć, jak, jak to będzie wyglądało i, i naprawdę jestem bardzo zbudowany, także będę do tych win wracał, jeszcze parę na półce mam, natomiast te dwa na pewno e, są godne polecenia, warte zakupu, także bardzo polecam, do następnego kieliszka. Hej.